Dzień dobry, witamy serdecznie.
Witamy, kochani, na czwartym Kongresie Jagodowym. Witam przede wszystkim szanownych Państwa plantatorów, pasjonatów upraw jagodowych. Kochani, poprzednie edycje w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym roku gromadziły pełną salę, ponad czterysta osób. Dzisiaj prawie jest tak samo, jeżeli chodzi o uczestników, ale no niestety aktualna sytuacja epidemiologiczna sprawiła, że większość ogląda nas online. Cieszymy się z tego, również serdecznie witamy, ale bardzo serdecznie witam te osoby, które zapragnęły osobiście tutaj z nami być, podzielić się swoimi doświadczeniami, rozmowami w rozmowach kuluarowych, bo to jest czasami równie cenne jak nasze merytoryczne wykłady. Kochani, nie chwaląc się, nasza grupa Doradcy Jagodowego to jest prawie dwa tysiące hektarów, tak jakśmy sobie przeliczyli upraw jagodowych. No i tak około stu pięćdziesięciu hektarów tuneli już, co bardzo cieszy. Ale siłą grupy Doradcy Jagodowego to nie jest tylko powierzchnia, technologia czy merytoryka. To jest taka współpraca, prawie że rodzinna. Jak trzeba, to pomagamy sobie budować tunele, jak trzeba, to wymieniamy się pracownikami, jak trzeba, to pomagamy sobie w handlu. A, no właśnie, ale wśród nas jest, są również osoby dające inne wsparcie. Dwóch braci, Norbert i Sebastian, mistrz Europy, mistrz Polski w boksie, kickboxingu. Także to też jest potężne wsparcie. Kochani, bardzo serdecznie witam szanownych Państwa wykładowców, prelegentów, najlepszych specjalistów z branży. Ja będę każdego już prezentował osobiście, później przed każdym wykładem. No i witam bardzo serdecznie przedstawiciela Wydziału Ogrodniczego, Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, panią dziekan Katarzynę Dzidę.
Brawa poprosimy dla pani dziekan.
Wydział jest współorganizatorem tego wydarzenia, za co bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, Kongresu Jagodowego nie byłoby bez wsparcia również partnerów. Partnera strategicznego firmy Osadkowski S A. Witamy bardzo serdecznie Artura Śliza, przedstawiciela firmy Osadkowski, i prosimy tutaj do nas.
I bardzo dziękujemy. Można by powiedzieć, że od samego początku, od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy odbyła się tutaj pierwsza konferencja, właśnie organizowana przez firmę Osadkowski, ta tradycja jest kontynuowana i bardzo serdecznie dziękujemy za wsparcie udzielone przez firmę.
Dziękuję, witam Państwa, witam Panów. Ja również w imieniu firmy Osadkowski bardzo dziękuję za te wspólne dziesięć lat, wspólne dobre dziesięć lat, tak, bo bardzo dobrze nam się tutaj układa. Proszę Państwa, firma Osadkowski już ponad trzydzieści lat dostarcza rozwiązań dla polskiego rolnika. Akurat bardzo mocno w, z doradcą jagodowym idziemy w kierunku wsparcia w technologię, w produkty dla rozwoju właśnie owoców miękkich. Przyznam szczerze, że wiele produktów tutaj dostarczamy dla rynku, ale jeszcze więcej tych produktów testujemy wspólnie z, ze Zbyszkiem i z Albertem i jeszcze więcej ich odrzucamy. Także te, które przejdą przez bardzo gęste sito, są dopiero dla Państwa dostarczane po to, żebyście mieli jak najlepszej jakości te produkty. No cóż, dziękuję jeszcze raz w imieniu swoim i firmie Osadkowski za bardzo udane spotkanie.
Dziękujemy również Arturowi i, i firmie za, za nasze wsparcie, wspólną drogę ku y, spójnej technologii jagodowej.
My dziękujemy. Dziękujemy. Nasze spotkanie również wspiera liczne grono partnerów. Partnerów, którzy są z nami przy okazji organizacji Kongresu Jagodowego. Są z nami w projekcie BerryTech, który odbył się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Będzie przez nas kontynuowany. Są z nami w codziennych trudnościach, pracach, zadaniach, które nas spotykają na plantacji. Dostarczają również produkty. Dzięki temu możemy rocznie prowadzić około pięćdziesięciu ścisłych badań i te produkty sprawdzać, doświadczać, przekazując Państwu technologię. Partnerzy są tutaj z nami, mają swoje stoiska za ścianą. Bardzo serdecznie dziękuję każdej z firm za, za to, że jest z nami po prostu. I poproszę brawa bardzo serdecznie dla... A osoby, które nas oglądają, stoiska wirtualne mają w panelu kursowym po lewej stronie, mogą w przerwie wejść sobie na stoisko danej firmy i obejrzeć materiał. Chciałbym również powitać partnera medialnego, wydawcę portalu S A D dwadzieścia cztery. Jest z nami Justyna, jest z nami Karol z firmy PlantPress, wydawcy portalu S A D dwadzieścia cztery. Bardzo serdecznie dziękujemy za tą współpracę, za tą otwartość, że również przekazujecie tą wiedzę i, i możemy współpracować. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Witamy również przedstawicieli innych mediów, wydawnictwa Sady i Ogrody oraz Pod Osłonami, które to postanowiły towarzyszyć naszemu wydarzeniu.
Chciałbym teraz poprosić i oddać, poprosić o wypowiedź i oddać głos pani dziekan, pani profesor Katarzynie Dzida z Wydziału Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Prosimy o słowo wstępu i uroczyste otwarcie naszego wydarzenia.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, organizatorzy Kongresu Jagodowego dwa tysiące dwudziestego drugiego, wykładowcy, szanowni Państwo plantatorzy. Dziękuję i gratuluję przede wszystkim organizatorom za to, że w tak trudnym czasie podjęli to przedsięwzięcie. Wszyscy wiemy, że od tych już około dwóch lat zmagamy się z trudnościami i podziwiam organizatorów, że zdecydowali się jednak w bezpośrednim kontakcie, a jednocześnie umożliwiając osobom online kontakt z przełożeniem nauki z praktyką. Za to jestem bardzo wdzięczna. Przede wszystkim, proszę Państwa, dzięki głównemu organizatorowi, panu profesorowi Zbigniewowi Jaroszowi, który zainicjował to spotkanie razem z całą firmą Doradcy Jagodowego. To on właśnie jako główny naukowiec, ogrodnik, w którego centrum zainteresowań naukowych znajduje się roślina sadownicza, to on postrzega te rośliny globalnie, wielopłaszczyznowo, od począwszy przygotowania stanowiska po odpowiedni dobór odmian, odpowiednią pielęgnację, nawożenie, po zbiór i kosztochłonność. To wszystkie są zagadnienia zainteresowania pana, pana profesora. Za to mu bardzo serdecznie dziękujemy i on umożliwia dyskusję nad tymi tematami właśnie dzisiaj. Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, Wydział Ogrodnictwa i Architektury, tak jak pan profesor wspomniał, jest współorganizatorem. Również dziękuję panu profesorowi za tę możliwość. Jest z nami dużo więcej tych osób, które będą dzieliły się swoją wiedzą, między innymi pan profesor Witold Grzebisz. Bardzo jest mi miło, że dzisiaj będziemy mogli korzystać z tej wiedzy mistrza nawożenia, żywienia roślin, autora wielu podręczników, skryptów czy artykułów naukowych. Będą z nami również mm, osoby, które będą dzieliły się swoją wiedzą, szkółkarstwo, szkółkarstwem. Pozwólcie, że wspomnę pana doktora Piotra Baryłę, który w centrum jego zainteresowań jest porzeczka. Jest z nami pani doktor Karolina Pitura, Najmłodszy nasz uczestnik, naukowiec, który dzieli się swoją pasją i poszukuje nowych rozwiązań w żywieniu roślin. Również jest mi niezmiernie miło, że jest z nami pan Albert, że tak powiem, jest to mój uczeń, tak powiem od serca.
Dziękuję.
Jest mi...
A ja cały czas mówiłem, że to jest mój uczeń.
O, no to już mamy wspólnego ucznia. Bardzo jest mi miło, bo proszę Państwa, to, że mamy pracowników i absolwentów, którzy chcą dzielić się swoją wiedzą z praktyką, jest to niezmiernie miłe. Ale wszyscy wiemy, proszę Państwa, że ubiegły rok był to rok, który przyniósł nam wielkie zawirowania finansowe. Te zawirowania będą wpływały na każdą z etap, każdy etap produkcji roślin jagodowych. Niemniej jednak dzisiaj tutaj na tym spotkaniu będziemy próbowali rozwiązać wiele problemów, które wpływają na produkcję roślin jagodowych. Wiemy, że truskawka jest rośliną, którą wiodącą wśród roślin jagodowych w uprawie u nas w Polsce, ale nie tylko w Polsce, bo również w Europie. Po Hiszpanii jesteśmy drugim producentem tego owocu. Porzeczka to już również mówimy o światowej produkcji. Po Rosji jesteśmy drugim producentem porzeczki. I tak można by dalej wspominać, bo malina jako główny owoc wiodący na rynku europejskim. Więc uzasadnione jest, żeby zajmować się i dyskutować nad wszystkimi czynnikami, które wpływają na wzrost i rozwój tych roślin jagodowych. Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie, Wydział Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu prowadzi od wielu lat wiele doświadczeń, które mają charakter branżowy, które uzyskane wyniki mogą i są wprowadzane bezpośrednio do produkcji. Więc cieszę się bardzo, że mogę dzisiaj tutaj razem z Państwem być i że dzisiaj spotyka się nauka z praktyką. A więc, szanowni Państwo, jako dziekan Wydziału Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za tę możliwość uczestnictwa bezpośredniego w tak wielkim przedsięwzięciu i Kongres Jagodowy dwa tysiące dwudziesty drugi uważam za otwarty.
Brawo.
Dziękuję. Bardzo dziękujemy pani dziekan. Dziękujemy za otwartość, za to, że zawsze można na Uniwersytet Przyrodniczy, na Wydział Ogrodnictwa zawitać. Zawsze są tam otwarte drzwi, można podyskutować i państwo bardzo wspieracie różne inicjatywy. To jest bardzo miłe, sympatyczne i bardzo serdecznie my dziękujemy.
Zapraszamy, zapraszamy. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie jeszcze raz.